Teatr Lalka. Baśnie braci Grimm. Wilhelm Karl Grimm i Jakob Ludwik Karl Grimm. Król żab. Przekład Bolesław Londyński. Czyta Rafał Derkacz. Za dawnych czasów, kiedy to jeszcze życzenia mogły się spełnić przez czary, żył król, który miał bardzo ładne córki. Ale najmłodsza była tak ładna, że nawet słońce, które widziało tyle piękności, dziwiło się, ilekroć ona zwracała doń buzię. Nieopodal królewskiego zamku leżał wielki, ciemny las, a w lesie pod starą lipą była studnia. Gdy wielki upał dokuczał ludziom, królewska córka wychodziła do lasu i siadała nad brzegiem chłodnej studni, a gdy było jej nudno, to brała złotą kulę, podrzucała ją w górę i chwytała znowu. Była to jej najmilsza rozrywka. Otóż zdarzyło się pewnego razu, że złota kula nie spadła do rąk królewny po podrzuceniu w górę, lecz uderzyła obok, w ziemię, skąd dostała się do studni. Królewna goniła ją oczyma, ale kula zniknęła, bo studnia była tak głęboka, że dna nie było widać. Królewna zaczęła płakać i płakała coraz głośniej, nie mogąc się uspokoić. I gdy tak płacze, ktoś do niej woła:
Rabab, co ci się stało, królewno? Płaczesz tak, że kamień by się wzruszył, rabab.
Obejrzała się dookoła, chcąc dociec, skąd dobiega ten głos, aż w końcu spostrzegła żabę, która wystawiła z wody swoją paskudną, szeroką mordkę. Ach, to ty, stara wodochlapko! Płaczę, bo mi złota kula wpadła do studni.
Uspokój się, rabab. Mam na to radę. Ale co mi dasz, jeśli zwrócę ci twoją zabawkę, rabab?
A co zechcesz, kochana żabo? Mam suknie, perły, kamienie, a wreszcie moją złotą koronę, którą mogę ci dać.
Rabab, ani sukien, ani kamieni, ani twojej korony nie żądam, rabab. Ale jeśli mi przyrzekniesz, że będziesz dla mnie dobrą, rabab, jeśli zrobisz mnie towarzyszką swoich zabaw, przyjaciółką, rabab, jeśli będę mogła razem z tobą siadywać przy twoim stoliczku, jadać z twojego złotego talerzyka i pijać z twojego kubeczka i sypiać w twoim łóżeczku, rabab, to zejdę do wody i przyniosę ci twoją kulę, rabab.
I owszem, przyrzekam ci wszystko, co sobie życzysz, bylebyś mi tylko przyniosła złotą kulę. Mówiąc to, myślała jednak: Co tam baje taka głupia żaba? Żaba po uzyskaniu zgody królewny zanurzyła się w wodzie i po niewielkiej chwili ukazała się z powrotem, niosąc w pyszczku kulę, którą rzuciła na trawę. Królewna była wielce uradowana. Odzyskawszy zgubę, podniosła kulę i pobiegła do zamku.
Babab, czekaj no, czekaj, ja nie mogę latać tak prędko jak ty, babab. Weź mnie ze sobą, babab.
Ale nic nie pomogło, że zaczęła na cały głos kwakać. Królewna, nie zwracając na to uwagi, spieszyła do domu i wkrótce potem żaba wyszła jej z pamięci. Nazajutrz, gdy królewna z królem i ze świtą siadała do stołu i jadła ze swojego złotego talerzyka, coś klap, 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 klap ślizga się po marmurowych schodach zamku. Była to żaba, która dowlókłszy się do drzwi, zastukała.
Najmłodsza królewno, rab, otwórz mi, rab.
Królewna podbiegła, ażeby przekonać się, kto to być może. A gdy drzwi otworzyła, spostrzegła żabę. Trzasnęła tedy drzwiami, zasiadła znowu do stołu i trwoga ją zdjęła. Król zauważył, że serce mocno jej bije. Moje dziecko, czego ty się tak boisz? Czy jaki olbrzym stoi za drzwiami i chce cię porwać? Ach nie, to wcale nie olbrzym, lecz obrzydliwa żaba. A czegóż chce od ciebie? Ach, kochany ojcze, gdy wczoraj siedziałam w lesie przy studni, moja złota kula wpadła mi do wody, a że zaczęłam płakać, więc żaba wyciągnęła mi ją, domagając się nagrody. Wtedy przyrzekłam jej, że stanie się moją towarzyszką, no bo nigdy nie przypuszczałam, że żaba może wyjść z wody. Otóż ona teraz stoi za drzwiami i chce wejść do mnie. Żaba stuknęła w drzwi po raz drugi.
Rab, rab, najmilsza królewno, otwórz drzwi. Nie wiesz, coś wczoraj przyrzekła mi rab, przy studni w lesie, piękna królewna. Ejże, królewno, pamiętasz na pewno, więc otwórz mi. Rab.
Coś przyrzekła, tego musisz dotrzymać. Idź i otwórz drzwi. Poszła i otworzyła, a żaba klap, klap, tuż przy jej nogach. Dotknęła się do jej krzesła, stanęła tam i woła:
Rabab, podnieś mnie do siebie. Rabab.
Królewna wahała się, ale król kazał jej to zrobić. Żaba wskoczyła z krzesła na stół i rzekła:
Rabab, teraz przynieś mi swój złoty talerzyk, będziemy razem jedli. Rabab.
Królewna zrobiła to wprawdzie, ale wszyscy widzieli, że robiła to niechętnie. Żaba jadła z apetytem, ale królewna nic prawie przełknąć nie mogła.
No, najadłam się. Odnieśże mnie do swojej komnatki i pościel mi swoje łóżeczko jedwabne. To się prześpimy.
Na to królewna zaczęła płakać. Bała się zimnej żaby, której dotykała ze wstrętem, a cóż dopiero, żeby miała z nią spać w swoim pięknym, czystym łóżeczku. Ale król rozgniewał się i rzekł: Kto ci dopomógł w biedzie, tego nie możesz lekceważyć sobie. Wzięła więc żabę w dwa palce, zaniosła ją do siebie i umieściła w kąciku. Gdy się jednak położyła do łóżka, żaba klap, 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 klap przywlokła się do niej.
Braba, jestem zmęczona i chcę spać tak dobrze jak ty. Podnieśże mnie do łóżeczka, braba, bo jeśli nie podniesiesz, to się poskarżę twojemu ojcu, braba.
Królewna rozzłościła się okrutnie i odrzuciła żabę ze złością. Teraz się uspokoisz, wstrętna żabo. Żaba upadając zmieniła się nagle w pięknego królewicza o pięknych oczach pełnych słodyczy. I od tej chwili za wolą ojca został jej towarzyszem i małżonkiem. Opowiedział jej, że został zaklęty przez czarownicę i nikt nie mógł go uwolnić od czarów jak tylko ona, i że jutro odjadą do jego pałacu. Potem zasnęli i nazajutrz, gdy słońce ich obudziło, zajechała kareta zaprzężona w osiem białych koni, które miały białe strusie pióra na głowach i złoty zaprzęg. Z tyłu karety stał służący młodego króla, wierny Henryk. Wierny Henryk tak się zmartwił, gdy jego pan został zamieniony w żabę, że kazał sobie zakuć serce w trzy sztaby żelazne, ażeby mu nie pękło serce z bólu i rozpaczy. A kareta miała odwieźć młodego króla do jego państwa. Wierny Henryk stanął znowu z tyłu i cieszył się ogromnie. A gdy ujechali kawałek drogi, usłyszał syn królewski, że coś poza nim trzasło, jak gdyby coś się złamało. Henryku, powóz się łamie. Panie, to nie powóz, nie. To żelazna obręcz, królu, w którą skułem serce z bólu, gdy przez ową wstrętną babę w studni żyłeś, zmienion w żabę. Jeszcze raz i jeszcze trzasło coś po drodze, a syn królewski ciągle myślał, że to powóz pęka. A to były żelazne obręcze. Gdy dojechali do pałacu, zatrąbiono z radości i wydano huczne okrzyki. A po weselu, które trwało cały tydzień, małżonkowie żyli długo i szczęśliwie, a wierny Henryk został powiernikiem młodego króla i przyjacielem do zgonu.